Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku SimCity. No i tak, miasteczko nam się rozbudowuje. Jak widzicie, pociągnąłem sobie troszeczkę jeszcze tego miasta do rozbudowy. Dobra, mamy tak, mamy fabrykę. Dodatek jakiś chyba do fabryki gdzieś tutaj stał. O, mamy do wyburzenia trochę budynków. Pożar. Jeszcze jeden gdzieś tutaj, tak? Za mało omegi. O. Chyba wyburzenie ten budynek co trzeba. A nie, może jednak ten. Co jest problem z prądem? Jakim sposobem? Holender. Niedobrze. Może gdzieś dokupimy prądu, co? Przynajmniej na chwilę, na czas takiego dramatu. Bez nadwyżki? Aż tak słabo u was sąsiedzi? Może jeszcze kupimy tutaj. Okej. Zobaczmy, jak teraz stoimy z prądami. Niby prąd jest. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo dalej. Później sobie tą elektrownię wymienimy. Na przykład na tą termojądrową. Co tutaj mamy nowego, ciekawego? Halo?
Carol
Mhm. No dobra. Okej, spróbujemy. Spróbujemy. Teraz tak, potrzebujemy bardziej zamożnych pracowników. Ile mamy? 62. Pasuje to zwiększyć.
Kurczę, to jest słabo i idą te badania. A nie możemy badać pewnie kilku naraz. Wzmacniacz energii mamy. No czekajcie, mamy badania zrealizowane w regionie. Jest fucking bitchin' je... Patrz. Co się dzieje z tym prądem? Czekajcie, czekajcie. Dobra, stop, stop. Nie chcę kupować już prądu od was. Czegoś teraz nie rozumiem, bo przed chwilą pokazywało, że mamy problem z prądem. Nie było nadwyżki, teraz mamy nagle z dupy 1439 tysięcy nadwyżki. O! Dobra. Bośmy kupowali chyba od tamtych, dlatego nam tak zrobiło nadwyżkę. Ile nam to daje prądu? 200. Użytkowanie kontrolnetu. Dobra, a tutaj mamy jak stoimy. Ok, to nam generuje aktualnie 62 MW. A to nam daje 200 MW. Duże to jest? Teoretycznie by się to zmieściło tutaj na miejscu tej elektrowni. Dobra. Zobaczymy, co się stanie. Raz kozie śmierć. Nara. Co to jest? Pompa wody, no w dupę mać. Szkoła, no w dupsko. O, fucking. Gdzie ja to mam umiejscowić teraz? Cholera, powiedzcie wy mi. Potrzebuję duże miejsce, chyba tutaj będzie najlepiej, nie? Dobra. Gorzej będzie z kontrolnetem pewnie. Dobra, wystartujemy. Powolutku. Konieczny kontrolnet. Co tutaj mamy? Standardowy reaktor. Dobra, zaraz zobaczymy, czy tam ruszy ten prąd. Coś rusza. Za mało kontrolnetu. Wiedziałem, że tak będzie. Szajze.
Dobra, nic, kupimy tego prądu trochę. Myślę, że od tego. A, tu spryciarz zajął sobie dwa miasta. Dobra, na razie będziemy musieli tak przeboleć, dopóki nie rozwiniemy sobie tego kontrolnetu bardziej. To będziemy po prostu kupować prąd. No, dopiero 21%, cholera. Niedobrze, niedobrze. Tutaj sobie to wyburzymy, tą drogę. Okej. Jest w porządku. Okej. Może jakiś dworzec by się postawiło. Tutaj mamy szkołę. Zrobimy to w ten sposób. Co tam chcą? Wow, ulepszenie tego gówna. <laughs> Nie przyda mi się to na razie. Czekajcie, tak, strefa. Strefa mieszkalna. Tutaj jeszcze. Tu można by też postawić. Ale w międzyczasie ściągniemy trochę ludzi, nie? Pociągi. O, tu nie mogę postawić. Ajajaj. Niedobrze. Szkoda. Dobra, jakoś się obejdziemy, mam nadzieję. Przynajmniej na chwilę. Dobra. Mamy mega wieżę, o której też mówiliście. Jest w porządku. Możemy coś dobudować jeszcze, nie? Poziom apartamentów. Dajmy może apartamenty. Zwiększymy usługi. Poziom edukacyjny. O, może edukację byśmy jeszcze walnęli, nie było edukacji. Eliminacja odpadów, poziom parku, korony. Koron jeszcze nie możemy. Więc może poziom... I pożarów. No to akurat nam się teraz nie przyda. Dobra, poziom edukacyjny.
Zobaczymy, jak sobie poradzą z poziomem edukacyjnym tutaj. Fajnie te wieże się budują. Ale moje wieże w porównaniu do tych wież to jest taki pikuś. Te są jakieś takie fajne. Nie? Ale mówiliście ogólnie, żebym nie stawiał bardzo dużo wież, bo to jest zgubne. To by nam pasowało trochę podnieść wartość ziemi. Zobaczmy, jak ta wartość się u nas plusuje. Tu by pasowało zwiększyć wartość ziemi. Wtedy mamy większą szansę, że... O, puszczony budynek. Mamy wtedy szansę, że wprowadzą się bardziej zamożni. Jakiś park formalny. A może amfiteatr? Amfiteatr zawsze miał duży wpływ na otoczenie. Kurczę, no. Dobra. Mniejsza. Zobaczymy, co się stanie. Powinni się troszeczkę lepiej rozbudować. No bo nie wiem, w zasadzie czym jeszcze można podnieść wartość ziemi. Macie jakieś pomysły? To możemy wyrzucić. Tutaj mamy jeszcze jeden budynek. Come on. Pożar. Cholera. Przydałaby nam się jakaś taka lepsza jednostka straży. Tutaj widzę taka bidota też. Możemy im ulepszyć drogi. Czy to już są ulepszone na maksa? Są ulepszone na maksa, czyli by im pasowało coś też postawić. Jednostka straży pożarnej. 1700. My zarabiamy w zasadzie te 13 tysięcy, więc w zasadzie moglibyśmy ją tutaj postawić. Dla większego bezpieczeństwa, co jak co. No i zwiększy nam się wartość terenu.
<clears throat> No, powiedzmy, że oni się tak rozbudowują, aby trochę nie mogli. Badania idą powoli, potrzeba zamożnych pracowników. No jeszcze nam spadło. Cholera jasna, jak mamy zrobić tych zamożnych pracowników? Hmm? Zamożni, zamożni. To niech wyjdą za mąż. Tu jest fajny budynek, taki flakonik, nie? Kurde, no. O, tu też się jakiś fajny buduje. Handlowy. To fajnie, że handlowy, handlowy, ale my potrzebujemy, panie i panowie, czegoś, no... Ogólnie to bym wywalił stąd. Zajmuje tylko miejsce. Mało daje nam z tego wzrostu. A lepiej, żeby tutaj się nam wybudowali normalni ludziki. Mało zamożni. Zamożni. Co, problem z wodą? 10 tysięcy, fakt jest. Zakład wygrany. Dobra, co tam chcecie?
Zabu Gelk Nefa Humbo. File per Ekida Zibu Gelk Bo.
Dobra. Zbyt wiele zarazków. No to kuźwa, no to postawimy ten szpital jeszcze. Jak już tak mówicie, że zbyt wiele zarazków. Tylko gdzie mam ten szpital walnąć? Może tutaj. Ogólnie wydaje mi się, że <clears throat> niektóre strefy są tutaj takie bardzo malutkie, takie małe. Bardzo małe. Dobra. Szpital, raz. Niech działa przeciwko zarazkom. Co to jest? Jakim sposobem to jest szpital? Jak ja w szpitalu nie stawiałem? LOL? Może mi to ktoś wytłumaczyć? Ale dziwne. Powiem wam szczerze, nawet sobie nie przypominam, żeby szpital u mnie tutaj był wstawiony, ale widzę, że jest postawiony. Centrum sanitarne. No dobra. To musiałem tak zawzięcie grać, że w zasadzie nawet nie pamiętałem, że postawiłem, ale dobrze, że my to zrobili, bo tam się buduje kolejny budynek. Myślę nad jeszcze jedną rzeczą.
A mianowicie taką, żeby wykasować tą drogę. I wykasować tą drogę. Wykasować może tą aleję. Dobra. W zasadzie tą drogę moglibyśmy jednak zostawić. Okej, tutaj to podniesiemy chyba do wysokiej. Tą też. Więc tutaj widzę, że wartość nie mogli się rozbudować za bardzo, skoro mieliśmy małą gęstość. Ale i tak samo. Od razu lepiej. Dobra, jeszcze tutaj zaznaczymy im, że mogą sobie budować domy. Okej. Tutaj tak samo. W porządku. Ulepszymy tę aleję. Okej. Jak szaleć, to szaleć. Okej, okej. To było sporo dróg też nieulepszonych, dlatego nam się mogli nie rozbudować dalej. Okej, tu jest wszystko chyba już prawie, że. Okej. Dobra, no mamy... Kurde, podoba mi się ten budynek, jest taki ładny. Dobra, wszystko. Macie tą wysoką gęstość, proszę bardzo, wprowadzajcie się, jak tak bardzo żeście chcieli. To się teraz wprowadzajcie i nie marudźcie. What?
Narzolo Pondo, Yak Nurch, Exablopsir Garby Pet, Biswabi Mabuzowo.
Atomizer śmieci, tak? Okej. Dam radę usunąć całą spalarnię śmieci?
Okej. <clears throat> Atomizer. Całkiem spoko opcja, nie? Jeszcze fajnie byłaby nam ta elektrownia zaczęła śmigać, bo pięknie cacy wszystko. Dobra, gdzie my robiliśmy ten... Tutaj robiliśmy to. Rozbudówkę. Na razie nam się rozbudowają mało zamożnie, ale wszystko idzie do góry. Na starzy co chcą?
But Ungi Inqueb, Ya Yape, your snowscot.
Dobra, dodamy ten hazmat. Dla bezpieczeństwa. Pyk. I reagujcie szybciej, dobra. Linia produkcyjna Omegi. Nie mamy czegoś takiego przypadkiem? Jest, właśnie tak się zastanawiałem, że gdzieś to już widziałem. To może jeszcze teraz sobie dodamy linię montażu dronów. Planu, wow, jakie nazwy. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. Problem z wodą, dzień dobry. Wodę na pewno kupimy, bo z wodą to jest problem u nas w mieście, więc wodę na pewno kupimy. Okej. Czy na razie wychodzi, że jest okej. Projekt badawczy w toku, fuck. Patrzcie, patrz, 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 patrz. Jest dobrze, jest dobrze. Coraz więcej osób zamożnych przybywa. Jak tam mój uniwerek. Dostępne ulepszenie, fajnie. Dobra. Szkoła handlowa, szkoła inżynierii, prawnicza, medyczna. Pójdziemy w medycynę, a co by nie? Rozpocznij projekt badawczy.
Reaktor prędki. Centrum chirurgii. Okej. Nie wymyśl o centrum chirurgii, będziemy ciąć swoich towarzyszy. Dalej mamy problem z wodą. Cholera jasna. Gdzie jest ta pompa pieprzona? Ona gdzieś tutaj była. Syntezator ścieków. Oczyszczanie ścieków miasta, dobra. Ja pierdykam, no i teraz jej nie widzę. Jest, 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 jest. Prosta pompa wody, pompa filtracyjna. Ale tu nie mamy jakiejś brudnej. Nie wiem, no, nie mamy tej wody tutaj dużo. Ten pieron. 700. Dobra, postawię na full, po prostu nadwyżki, niech będzie dużo. Ważne, żeby ta woda była. Od razu przestaniemy na razie kupować. Zobaczymy, czy nas to nie wykurzy gdzieś. Co z Omegą? Potrzeba procesorów. Oh. A czy w ogóle ktoś produkuje procesory? Dobra. Zobaczymy, czy w ogóle import procesorów będzie się opłacił. Importu 74. Zobaczymy, co z tego będzie. Potrzeba procesorów. No dobra. Zobaczmy, zobaczmy. Tu już mamy 94. Pracowników nie przybyło. Na chwilę obecną. A szkoda. No przecież konieczna omega. Spoko, da się załatwić za chwilę. Jak wygląda sprawa? 97%. Zakłady kontrolnetu, ok. 98. Postawimy te zakłady jeszcze. No i pewnie będziemy kończyć. Tak w ogóle to sprawdźcie swoje zaproszenia na Origin, ponieważ wysłałem do większej ilości, to na razie zaakceptowało dwie osoby. Także podejrzewam, że Że jeszcze tam gdzieś sobie siedzi. Dobra. O, ZW. Okej, jesteśmy z powrotem. Oczywiście musiał się napatoczyć. Napatoczyć listonosz. Zakłady kontrolnetu, ale przecież myśmy chyba to mieli w regionie i gdzieś to tutaj u mnie stoi. Albo przynajmniej jakiś podobny budynek. Akademia. Dobra, weźmiemy sobie następne badania. To mamy. Badania zwane w regionie. Most powietrzny, bla bla bla. Akademia poziomu trzeciego. Elektrownia falowa. Za 50 tysięcy. Poziom reaktora jądrowego. Dobra. Niech nam wynajdą Akademię poziomu trzeciego. Dobrze. To my w zasadzie na razie będziemy kończyć. Ja tutaj sobie jeszcze pewnie później pogram. Spróbuję ten ogarnąć przyszłościowy świat, bo niektóre rzeczy to są takie trochę jeszcze dziwne. No i cóż, wysyłajcie jeszcze raz swoje zgłoszenie, jeżeli ktoś nie wysłał jeszcze, a chce dostąpić do regionu, także husiekpriv@gmail.com, tam możecie wysłać swoje zgłoszenie. No i widzimy się niebawem. Oj, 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 budynek mi padł. Za mało omegi, fuck. Pisz oczywiście swoje uwagi, jak zdobyć więcej omegi i tak dalej, bo to mi się naprawdę przyda. Bo mam, tak jak mówię, niedużą styczność na razie z miastami przyszłości, a każda wskazówka dla mnie będzie bardzo cenna. Dobra, to cóż, do zobaczenia, trzymajcie się, no i pa pa!